Można tylko się zastanowić, skoro papież wrócił do domu ojca, to znaczy, że tam musiał już wcześniej przebywać. Chyba tak właśnie, nie? Mam na myśli, w niebie musiał tam przebywać. Tylko jak to stwierdzenie ma się do nauki Kościoła, że warunkiem podstawowym osiągnięcia zbawienia jest przyjęcie chrztu? I nikt nie może, z tego co ja się orientuję, zostać zbawiony i trafić do nieba bez chrztu. Kiedy papież umiera, cały Watykan wchodzi w tryb żałoby. Zaczyna się coś, co nazywa się Novemdiales, czyli dziewięć dni oficjalnych modlitw, wspomnień i liturgii. Ale zanim do tego dojdzie, najpierw trzeba godnie pożegnać Ojca Świętego. Ciało papieża Franciszka wystawia się w Bazylice Świętego Piotra, gdzie każdy od kardynała po turystę, zwykłego turystę może przyjść, pomodlić się i oddać hołd. Są też tacy jak Szymon Hołownia, obecny marszałek rotacyjny, który robi sobie selfie. Skończona głupota, która tylko pokazuje, jak niski poziom pan Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta R P, reprezentuje.